Obydwa mają bagażniki, obydwa są rowerami składanymi i obydwa, co najważniejsze, i zawsze zwracajcie na to uwagę, bo to jest bardzo istotny element, żeby rowery posiadały tego typu, żeby posiadały hamulce hydrauliczne i żeby posiadały te e, amortyzatory też takie hydrauliczne, niesprężynowe. Tutaj obydwa coś takiego posiadają i to jest bardzo istotny element. Dlaczego? Dlatego, że <clears throat> hamulca, ten rower sporo waży. Jeden waży trzydzieści cztery kilogramy, ten z mniejszą baterią, ten waży trzydzieści cztery i pół. To nie jest mało. Podnieść ten rower do góry jest jakimś tam e, problemem. Więc e, przy toczeniu, jakbyśmy jechali tymi rowerami, to hamowanie tym rowerem też ma dodatkową masę. Zwykłe rowery, takie e, tradycyjne rowery bez e, silników, ważą w granicach piętnastu do dziesięciu kilogramów. Tu mamy trzydzieści cztery kilogramy. trzydzieści cztery kilogramy to już jest naprawdę konkretna waga. Co jest fajnego w jednym i w drugim rowerze, ale są to różne rozwiązania, musicie na to zwrócić uwagę. Chodzi mi o amortyzację tylną. Obydwie są fajne, bardzo się fajnie jeździ, tutaj to nie ma dwóch zdań, ale tutaj mamy zupełnie inny sposób am-, amortyzacji niż tutaj. Zobaczcie, tutaj ten, e, amortyzator, nazwijmy go, jest z przodu i to jest wykonane w taki troszeczkę inny sposób. Teraz to bardzo twardo wygląda, dlatego że po pierwsze jest zimno, zima, więc też, też to troszeczkę inaczej wszystko się ma. Czekajcie, podniesiemy sobie siodełko do mojej wysokości. O, będzie dobrze, zaraz będziemy testować, jeździć. Ok. A ten rower ma troszeczkę inaczej to rozwiązane. Ale to są niuanse. To są reszta pierdoły dosłownie, takie, na które zwracać uwagi nie powinniśmy nawet.